Towarzystwo Ubezpieczeń i Reasekuracji Allianz Polska S.A. oraz ING Towarzystwo Ubezpieczeń na Życie S.A. To zwycięzcy tegorocznego rankingu firm ubezpieczeniowych Gazety Bankowej, która odbyła się w warszawskim Teatrze Kamienica. Tym razem nie brano pod uwagę wyniku finansowego firm, jak to miało miejsce w latach ubiegłych, lecz głównym kryterium była posprzedażowa obsługa klienta.
Interesuje nas to po pierwsze, czy klienci przedłużają umowy z towarzystwami ubezpieczeniowymi po zakończeniu, bo to jest jakiś wskaźnik, czy klient jest zadowolony, czy nie. Ponadto spytaliśmy się właśnie o to, jak te towarzystwa są karane. Jeżeli jest mało kar, no to wiadomo, że towarzystwo spełnia jakieś standardy pozytywne. Pytaliśmy też się o skargi, które wpływają na przykład do rzecznika ubezpieczeniowych. Jeżeli jest mało skarg, to wiadomo, że to towarzystwo też spełnia oczekiwania swoich klientów.
Ranking klasyfikował towarzystwa ubezpieczeniowe według danych dotyczących obsługi klientów dostarczonych przez KNF, UOKiK, Rzecznika Ubezpieczonych oraz przez same firmy ubezpieczeniowe. Metodologię wyboru zwycięzców opracowała firma doradcza PricewaterhouseCoopers.
Ważne są te trzy zasady, o których mówiłem wcześniej, czyli jednym słowem proste, obiektywne zasady, transparentny, bezpieczny proces oraz to, czy zwycięzcy powinni wygrać.
Jak mówi zwycięzca w kategorii ubezpieczenia na życie, obsługa klienta to nie są puste słowa.
No ja myślę, że najprostszą receptą przede wszystkim, jeżeli gdziekolwiek to funkcjonuje jako frazes w firmie, to trzeba to zdjąć. Ja zawsze mówię sobie, żartujemy u nas wewnątrz firmy z pracownikami, że klientów mieliśmy bardzo wiele lat na tak zwanych windach, bo tam mieliśmy takie wyklejone, że satysfakcja klienta najważniejsza i tak dalej. A potem parę lat później zaczęliśmy coś dla nich naprawdę robić i w momencie, kiedy zaczęliśmy dla nich coś naprawdę robić, to to naprawdę pomogło. Więc no, nie róbmy z tego frazesów, tylko bierzmy się do pracy.
Kolejne miejsca w tej kategorii zajęły Nordea Polska Towarzystwo Ubezpieczeń na Życie S.A. oraz Uniqa Towarzystwo Ubezpieczeń S.A., która pojawiła się na podium również w drugiej kategorii, czyli ubezpieczeń majątkowych.
Tak naprawdę wszyscy nasi pracownicy pracowali bardzo ciężko, także w wolne dni i to jest efekt, tak? To nagromadzenie ilości zdarzeń ubezpieczeniowych, które miało miejsce w tym roku, spowodowało, że byliśmy wystawieni na wyjątkową próbę, aczkolwiek jak widać została ona zdana w sposób pomyślny.
Najlepsze Towarzystwo Ubezpieczeń Majątkowych według Gazety Bankowej, Towarzystwo Ubezpieczeń i Reasekuracji Allianz Polska S.A. swój sukces tłumaczy pracą u podstaw.
Bardzo staraliśmy się dotrzeć do naszych pracowników na pierwszej linii, do underwriterów, do likwidatorów szkód, do ludzi, którzy odpowiadają za sprawność operacyjną, na przykład w call center, z takim przekazem klarownym i jasnym, że interes firmy naszej nie polega na tym, żeby w czasach trudnych, kryzysowych, gdzie trzeba rzeczywiście oszczędzać i ciąć koszty, odbywało się to kosztem jakości obsługi.
Za Allianz Polska w tej kategorii znalazły się Towarzystwo Ubezpieczeń Wzajemnych Skok oraz wspomniana już wcześniej Unika. Galę uświetnił swoim monodramem Obrona Jaskiniowca Emilian Kamiński, gospodarz Teatru Kamienica. Wieczór zakończył uroczysty bankiet. Zwycięzcom gratulujemy.